Five, four, three, two, one.
Witam, ja jestem DajOneXt, a to jest y, mój trzeci odcinek z serii poradników. Mm, w tym poradniku chciałem wam pokazać, mm, jak zrobić takie coś. No swoje Google, inaczej. Jak zrobić takie Google. No a więc, żeby zrobić takie Google, wchodzimy w okno przeglądarki i wpisujemy moje Google, tylko moje przez dwa o, kropka P L. I tutaj y, krok pierwszy, wybieram napis, na przykład witam cię, o, na przykład tak. I wybieramy, jaki chcemy mieć y, tutaj motyw tego. Możemy zrobić na przykład y, z Facebooka i mamy na przykład takie, tylko nie można być polskich znaków, muszą być angielskie, w sensie, że nie może być E, O i tak dalej. No to wybraliśmy i klikamy Enter. Jeszcze raz. I klikamy, no i już nam się wygenerowało. Jeśli chcemy mieć oryginalne, to po prostu klikamy to pierwsze. Albo jeszcze najstarsze Google. I proszę bardzo, mamy. Yy, I żeby, żeby ustawić takie coś, żeby nam się włączało przy starcie, to kopiujemy ten adres. Jak macie Firefoxa, to obojętnie, wchodzicie w opcje i macie tutaj strona startowa. I klikacie wklej, Enter i zobaczymy, czy działa. Tak więc działa. E, tak więc komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Myślę, że pomogłem. Cześć, pa, czołem.